Tak po dwóch domowych zwycięstwach nadszedł dzisiaj trochę chłodniejszy prysznic. Jak wrażenia po meczu z Bielskiem?
Wrażenia przykre, bo nie lubimy przegrywać. Natomiast też trzeba powiedzieć, że graliśmy naprawdę z klasowym przeciwnikiem. Bielsko jest niesamowitym zespołem, zresztą to jest jeden z tych zespołów e, trochę prywaty, za który trzymam kciuki, między innymi ze względu na, na sztab, który tam pracuje, który mega szanuję i, i wykonują świetną pracę. Klub się też rozwija z sezonu na sezon. E, nie ukrywam, że liczyłem na trochę lepszy nasz występ, tym bardziej, że może nie było pięknej siatkówki i ten wynik w setach był, nie był równy, natomiast jeżeli chodzi o pewne elementy, naprawdę wyglądaliśmy przyzwoicie, jak chociażby blok. Tutaj przegraliśmy trzema blokami z, z Bielskiem, ale jakby ta statystyka jest szczerze mówiąc najmniej istotna, bo liczy się ta, gdzie są punkty i sety. Natomiast to, nad czym musimy pracować, bo nie pierwszy mecz jest taki, gdzie po prostu nie wyglądamy dobrze, to jest element ataku. Tam musimy pracować dużo, dużo więcej i, i dużo większy wachlarz rozwiązań w ataku, bo, bo za dużo dostajemy bloków, za dużo robimy błędów i tak naprawdę nie jest to pierwszy mecz, kiedy, kiedy ten atak jest niżej od przeciwnika, a szczególnie bardzo trudno gra z, z takimi zespołami jak Bielsko chociażby, czy, czy Rzeszów, gdzie organizacja gry blok obrona jest na najwyższym poziomie i po prostu te błędy bardzo kosztują.
Właśnie w takich meczach z tym wyżej notowanym rywalem ważniejsze niż to przygotowanie taktyczne jest jednak to, z jakim nastawieniem wychodzicie na boisko, żeby jednak gdzieś tej energii od zewnątrz rzucić.
Nie wiem, jakie jest wasze wrażenie. Moje było takie, że po tym pierwszym secie, który wydaje mi się, graliśmy całkiem dobrze, bardzo dobrze blok obrona, dużo fajnych akcji wygranych przez nas i właśnie zgadzam się, że ta atmosfera, ta euforia taka boiskowa była widoczna. Natomiast dziwnym trafem od drugiego zgasło i to od samego początku seta tak naprawdę. I, i zgadzam się, to prawda, jeżeli grasz z teoretycznie lepszymi zespołami, ta atmosfera, ta chęć zwycięstwa, ta pozytywna energia jakby powinna, powinna nieść, tym bardziej u siebie w hali, e, gdzie nie masz nic do stracenia, czy nie masz nic do stracenia. Taki frazes sportowy, bo nikt z nas nie lubi przegrywać, ale, ale na pewno powinniśmy troszkę lepiej wyglądać właśnie jeżeli chodzi o tę energię, tym bardziej, że granie z takim zespołem jak Bielsko, Rzeszów, Budowlani, L K S, to, to jest święto. To jest naprawdę święto. To są najlepsze zespoły w Polsce, zespoły, które rywalizują w europejskich pucharach, więc myślę, że to powinna być ogromna przyjemność i ogromna szansa sprawdzenia się dla nas wszystkich. Trener z trenerami, ale zawodniczki z zawodniczkami, więc e, wierzę w to, że po tym naszym gorszym teraz okresie, szczególnie po meczu w Rzeszowie, bo tutaj udało nam się ugrać, znaczy udało nam się, ugraliśmy seta, teraz przed nami dwa arcyważne mecze z Bydgoszczą i z Policją, dwa wyjazdy, gdzie na pewno musimy prezentować się lepiej, żeby, żeby przywieźć punkty i wierzę, że tak będzie.
No właśnie też pytanie, bo wy tutaj nie trenujecie w hali Orbita, to też trochę utrudnia w takich sytuacjach.
Nie, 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 to jest w ogóle temat, nie chcę na ten temat rozmawiać kompletnie. Jesteśmy za dobrym zespołem, żeby zrzucać na takie, to jest dla słabych. Oczywiście, jeżeli mnie pytasz, chciałbym tu trenować, natomiast nie trenuję, mam genialne warunki na Wietrznej, mamy trzy sektory, mamy halę do swojej dyspozycji, mamy tam wszystko, co potrzeba. To nie jest problem, to nie jest problem i nie możemy w ogóle zrzucać na to. To jest dla mnie, przepraszam, temat czwartorzędny. Mam za dobry zespół, żeby pozwalać sobie na tego typu szukanie e, usprawiedliwienia, że nie trenujemy tutaj, to, to zagraliśmy gorzej. Nie, wygraliśmy dwa mecze tutaj i nie było z tym żadnego problemu, także kompletnie ten temat odsuwam.
Właśnie jesteśmy na półmetku pierwszej rundy. Coś wam ten czas już pokazał, czegoś was nauczył, z jakimi wnioskami gdzieś tam na tą drugą część, bo przed wami, tak jak trener powiedział, ważne mecze.
Bardzo, bardzo ważne i tak naprawdę my uczymy się siebie każdym meczem. Każdy mecz jest trochę inny. Są mecze, gdzie faktycznie ten nasz poziom jest bardzo wysoki, są mecze, gdzie jest niższy. Trochę niestety tak to wygląda i ten nasz poziom będzie falował. Oczywiście moją e, robotą jest to, żeby zrobić jak, e, jak najlepiej, to znaczy, żeby ten poziom był w miarę taki sam, żebyśmy tak nie falowali i, i wierzę, że, że to zrobimy. Tak jak mówię, musimy poprawić atak, to jest bardzo ważne, bo w siatkówka w ataku robi się najwięcej punktów, więc jest to element absolutnie najważniejszy. Jeżeli chodzi o naszą grę w bloku, jestem bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi o naszą grę w obronie, jestem bardzo zadowolony. To są elementy, które naprawdę poprawiliśmy względem poprzedniego sezonu. Natomiast atak jest najważniejszy i to jest to, nad czym musimy pracować więcej i lepiej.